Błędy, które mogą przesądzić o sukcesie lub porażce inwestycji budowlanej. Nieuwzględnienie wszystkich istotnych aspektów w harmonogramie i budżecie inwestycji na samym początku przedsięwzięcia niesie ze sobą poważne obawy co do ostatecznej rentowności projektu. Część błędów może wynikać z braku przeprowadzenia wstępnej analizy terenu. Niektóre dodatkowe zadania konieczne do wykonania przed realizacją inwestycji, jak na przykład rozbudowa sieci wodociągowych, kanalizacyjnych czy budowa odcinka drogi, są nie tylko kosztowne, ale również czasochłonne. Co jeszcze może pójść nie tak? Z moich obserwacji wynika, że często popełnianym błędem jest brak uwzględnienia konieczności uzyskania decyzji środowiskowej, warunków zabudowy, warunków technicznych czy uzgodnień drogowych. Ten proces może potrwać nawet kilkadziesiąt miesięcy i praktycznie nie pozwala na rozpoczęcie docelowego projektowania i uzyskania pozwolenia na budowę. Podczas wstępnego rozpoznania terenu jako inwestor musisz pamiętać, że to tylko pierwszy krok w procesie realizacji inwestycji. Część z uzgodnień jest wydawana terminowo, dlatego, zwłaszcza w przypadku długotrwałych inwestycji, szczególnie istotne jest upewnienie się, że uzgodnienia wciąż obowiązują i umożliwiają zrealizowanie zamierzonych celów. Zastanawiasz się, czy Twoje przedsięwzięcie aby na pewno jest dobrze zaplanowane? Odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej.